Co to był za mecz? Co to było za spotkanie dzisiaj na temat meczu Barcelona kontra Deportivo Alavés? Nie, tutaj Barcelona wygrywa 3-1. No ale jest to tak naprawdę bardzo ciekawe spotkanie po tym, jak ostatnio kiepsko zaprezentowała się Barcelona w ramach Ligi Mistrzów. Też Hansi Flick, który pomimo tego, że Barcelona wygrywa, no to chyba w nie najlepszej kondycji po prostu tutaj psychicznej, pocieszany przez Rafinhę. Mimo wszystko Hansi Flick narzeka tutaj na styl gry, na formę, dyspozycję poszczególnych zawodników. No właśnie, dzisiaj na temat tego spotkania, na temat tego meczu, ale o tym wszystkim w dalszej części tego filmu. Na samym początku, jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem, kliknij na grzew dzwon, a dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. Wejdźcie też na mojego fanpage'a na Facebooku, zalajkujcie go. Link do tego fanpage'a znajduje się w opisie tego filmu. Dzisiaj na temat meczu Barcelona kontra Deportivo Alavés. Widzimy tutaj 3-1. Na listę strzelców wpisuje się Lamine Yamal w 8 minucie, Dani Olmo w 26 minucie, a także w doliczonym czasie gry w 93 minucie. Tak wygląda sytuacja, jeśli chodzi tutaj o Barcelonę. Więc natomiast mimo wszystko no nie było to przekonujące zwycięstwo, jeśli chodzi o Barcelonę, tak? Można powiedzieć takim rzutem na taśmę pewnie wygrywa Barcelona pod koniec dopiero po prostu, gdzie padła ta trzecia bramka. No ale Barcelona powinna zdecydowanie wcześniej prowadzić, tym bardziej na tle takiej po prostu drużyny, takiego przeciwnika. Oczywiście z całym szacunkiem do drużyny przeciwnej, tak? Natomiast jeżeli Barcelona chce po prostu sięgać po najwyższe trofea, to powinna się lepiej prezentować. Widzimy tutaj te podstawowe statystyki, a więc strzały 15-7, strzały na bramkę 6-3, posiadanie piłki przeważające po stronie Barcelony, a pomimo tego po prostu Barcelona nie potrafiła tego wykorzystać. 70% do 30%, podania 547 do 266. Widzimy te statystyki, praktycznie to absolutna tutaj dwukrotna, trzykrotna dominacja ze strony Barcelony, co nie zawsze przekładało się po prostu na wynik tutaj bramkowy. Potem mamy faule 10 do 22, tak, żółte kartki 2 do 3, czerwone kartki 0 do 0, spalone 0 do 8, rzuty rożne 5 do 4. Tak wygląda po prostu tabela. Pierwsze miejsce zajmuje Barcelona, natomiast Deportivo Alavés zajmuje po prostu 14. lokatę, żeby wiedzieć tak naprawdę, z kim przyszło się mierzyć, jeśli chodzi o Barcelonę. Także tak wygląda sytuacja tutaj. Robert Lewandowski, który także po prostu został ściągnięty z boiska. Na pewno po prostu tych bramek powinno tutaj być więcej. Można powiedzieć, w jakiś sposób jest to kryzys, tak, jeśli chodzi o formę, dyspozycję po prostu Barcelony. Oczywiście wynik jest taki, że jest to zwycięstwo, tak, natomiast po prostu Chelsea pokazała tutaj lekcję, pokazała, że po prostu nie można zachłysnąć się po prostu zwycięstwami, tylko trzeba po prostu dalej budować praktycznie, tak, rozpędzać tą lokomotywę, żeby po prostu Barcelona mogła pewnie wygrywać. Natomiast tak, mamy tutaj Garcia, Cubarsi, Gerard Martin, Alejandro Balde, tutaj Garcia, Bernal, Olmo, Rafinha, Robert Lewandowski, Lamine Yamal, Marc Casado. Tak wygląda ta właśnie sytuacja. Szkoda, że po prostu tutaj Hansi Flick ściągnął Roberta Lewandowskiego, bo mógł on dograć po prostu pełne spotkanie. Ewentualnie mógł wejść po prostu jako joker na przykład na drugą połowę, wtedy byłoby zdecydowanie łatwiej tutaj Robertowi. Natomiast tutaj Lamine Yamal też miał sporo po prostu sytuacji podczas tego meczu, które zmarnował, sytuacji stuprocentowych. Nawet takie sytuacje, które po prostu bardzo mocno raziły, tak, że po prostu on marnował takie sytuacje stuprocentowe. Nie, tak, jeśli chodzi o Lamina Yamala. Ja też mam po prostu spore pretensje, jeśli chodzi o Rafinie. Tak, no wiadomo, że on gdzieś tam wróci po tej kontuzji, ale jednak Rafinha po prostu nie pokazuje jeszcze w pełni, nie jest w pełnej krasie praktycznie swoich możliwości, żeby można było go tutaj po prostu w 100% docenić, tak, żeby można było go tutaj w 100% docenić. Natomiast to też warto powiedzieć, że Barcelona bardzo szybko straciła tą bramkę, bo już w pierwszej minucie po prostu Pablo Ibanez zdobył tego gola. Moim zdaniem dziś po prostu błąd Barcelony i też po prostu bezsensowne zagapienie się, tak, po prostu tutaj bezsensowna sytuacja. I nie powiem, że z takim obciążeniem, tak, ale no źle po prostu, nie lubię tego określenia, ale źle weszła po prostu w ten mecz. No ciężko nie powiedzieć, że Barcelona nie weszła źle po prostu w ten mecz, jak dostajesz na dzień dobry w pierwszej minucie już po prostu gola, tak. Więc to po prostu na pewno była po prostu nieuwaga, brak koncentracji ze strony właśnie piłkarzy Barcelony. Natomiast tak, przede wszystkim powinna być większa skuteczność, większa jakość, jeśli chodzi o piłkarzy Barcelony i tego na pewno tutaj zabrakło, jeśli chodzi o piłkarzy Barcelony i nad tym Hansi Flick musi więcej po prostu popracować. Ja też tak myślę, czy czasem Hansi Flick nie zaczyna po prostu popełniać pewnych błędów, a mianowicie dokonuje po prostu sporych zmian. Tak, być może to przyniesie rezultat, tak, być może po prostu potrzeba kilka meczów, tak, właśnie, jakby po prostu na te zmiany, które robi. Natomiast żeby się nie okazało, że po prostu to, co on robi, ten plan, który ma, to jest taki po prostu nagły plan, który nie przyniesie jakby określonego sukcesu. No tak powiedziałem, Deportivo Alavés też nie do końca jest teraz po prostu jeszcze papierkiem takim lakmusowym, no bo jeszcze po prostu mamy tutaj w pamięci ostatni mecze chociażby z Chelsea po prostu w ramach Ligi Mistrzów, więc zobaczymy, jeśli chodzi o kolejne mecze po prostu Barcelony w lidze. Natomiast tak, wchodzi też Ferran Torres, wchodzi Pedri, wchodzi Marcus Rashford, Andreas Christensen, Jules Koundé. Moim zdaniem tak, Rashford kompletnie niewidoczny, tak, Christensen no, zbyt krótko po prostu był na boisku, żeby można było go ocenić. Koundé, gdzieś tam po prostu przeciętny mecz w jego wykonaniu, tak? Pedri, wydaje mi się, że to była najlepsza po prostu zmiana spośród tych zawodników, także po prostu te zmiany, które dokonał po prostu tutaj też Hansi Flick, no zawodnicy jakościowo, ale jakościowi, tak, ale po prostu te zmiany nie do końca po prostu były takie jakościowe, tak, jeśli chodzi o tutaj Barcelonę. Na pewno tutaj tak Hansi Flick po prostu stara się dokonywać nowych zmian, po prostu mieć jakiś inny pomysł, no bo ten pomysł jest po prostu potrzebny na to, w jakiej sytuacji znajduje się Barcelona, jeżeli po prostu chce równać się z najlepszymi, tak? Tak mówię, należałoby to odnieść po prostu do meczu z Chelsea. No pomijam kwestię, że Chelsea była po prostu świetnie przygotowana, piłkarze i też kondycyjnie, ale też po prostu tutaj tak, no musi mieć też inny pomysł tutaj Hansi Flick na bardzo. Czy to jest dobry pomysł? Zobaczymy. Pokażą to następne mecze. Oczywiście wynik taki jest, że 3-1 i to może satysfakcjonować. Natomiast moim zdaniem nie powinno to do końca po prostu kibice Barcelony satysfakcjonować, bo nie było to zbyt przekonujące, było to takie ledwo, ledwo, gdzieś tam pod koniec po prostu udało się jeszcze na dobitkę zdobyć tego gola w 93 minucie, ale to nie jest wszystko po prostu takie pewne, tak? A co będzie po prostu, jeżeli Barcelona będzie walczyła tutaj z drużynami z czołówki po prostu La Ligi, tak? To tam będzie po prostu przeżywać jakieś katorgi. Jestem ciekaw, co wy na ten temat sądzicie, co na ten temat myślicie. To wszystko na dzisiaj. Dzięki za oglądanie, dzięki za słuchanie. Jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem. Kliknij grze w dzwona, dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. Wejdźcie też na mojego fanpage'a na Facebooku, zalajkujcie go. Link do tego fanpage'a znajduje się w opisie tego filmu. Pozdrawiam, trzymajcie się, cześć!